Właśnie w ręku książkę, najnowszą książkę Stanisława Tyma, Pies czyli kot. To zbiór felietonów tego właśnie autora, Stanisława Tyma, które napisał między rokiem 72 a 2014. A publikował je w różnych gazetach, ostatnio w Polityce, wcześniej w Rzeczpospolitej, jeszcze wcześniej we Wprost w latach 90., przy końcu komunizmu, u końcu okresu komunizmu w Tygodniku Kulturalnym i na początku w Literaturze. I tak właśnie się kształtują tematycznie te jego felietony w odniesieniu do sytuacji geopolitycznej, jaka panowała i gospodarczej w Polsce. I wpadłem na genialny pomysł w związku z minionym niedawno Dniem Dziecka i jeszcze przebrzmiewającym obchodami 25-lecia wolności w Polsce, że uszczęśliwię wszystkich niektórymi fragmentami. Znalazłem odpowiedni felieton. Tytuł felietonu W dziupli. Jest to felieton z okresu pracy Stanisława Tyma w Rzeczpospolitej. Podtytuł felietonu W dziupli: Historia Polski dla dzieci. Będzie tak jak kiedyś za komuny w radiu, audycja radiowa Kolasinski czyta dzieciom. No to uwaga. Tak się szczęśliwie składa, że mamy dziś Międzynarodowy Dzień Dziecka. Dlatego ten tekst dedykuję całej naszej dziatwie polskiej. Bez względu na wiek zresztą. Warto bowiem przypomnieć, że u większości ludzi dzieciństwo trwa przez całe życie, a u niektórych nawet znacznie dłużej. A zatem do dzieła. Dzieci moje kochane, Polska dziatwo, czy wiecie, jak to wspaniale się składa, że jesteście Polakami? Nie będę bawił się tu z wami w kotka i myszkę i, jak to się mówi, stawiam kawę na ławę. A ta kawa jest taka, że my Polacy mamy w sobie głęboko zakorzenione ukochanie wolności. Zaś ława jest taka, że jesteśmy w sposób szczególny bardzo religijni. Ukochaniem wolności zawsze zadziwialiśmy inne kraje. Mija właśnie w tym roku 350 lat, gdy pod starości Upicki Władysław Wiktoryn Siciński jako poseł trocki zerwał Sejm pod laską Andrzeja Maksymiliana Fredry, zakładając liberum veto przeciw przedłużeniu obrad. Oczywiście liberum veto, co znaczy wolne, nie pozwalam, znane było u nas już od początku XVI wieku, ale do tamtej pory nie zrywało obrad, przerywało je tylko najwyżej, bo takiego posła reszta posłów miała obowiązek przekonać, żeby pozwolił. Siciński o żadnym przekonywaniu nawet słyszeć nie chciał. Nie pozwalam, powiedział i zerwał Sejm.
Oczywiście sam Siciński był za cienki bolek, żeby coś takiego zrobić, ale miał polecenie Janusza Radziwiłła, wojewody wileńskiego. A Janusz Radziwiłł to była potęga. Praktycznie władał całą Litwą i ci, którzy czytali Potop, słucham? Powiedziałem ci, którzy czytali, a nie widzieli film. Przeczytać Potop Sienkiewicza i obejrzeć Potop Hoffmana to jakby odwiedzać dwie różne restauracje, z których jedna jest barem szybkiej obsługi. A zatem, kto czytał Potop, ten wie, kim był książę Janusz Radziwiłł i że mając takie polecenia, Siciński mógł to zrobić. A skoro mógł, to zrobił. I tak właśnie 350 lat temu, w roku 1652, wolność w Polsce po raz pierwszy stała się wolnością pełną. Świat przecierał oczy ze zdumienia. Jak to jest, pytano, że choć tylko jeden poseł się nie zgadza, a cała reszta się zgadza, to cała reszta musi się zgodzić z tym jednym, który się nie zgadza? Zgadza się, odpowiadaliśmy dumni i szczęśliwi. Tak właśnie jest. Jeden się nie zgadza i wszyscy pozostali muszą się z tym zgodzić. Tak było, było i było. I taka w Polsce wolność była, o jakiej innym nawet się nie śniło. Dzieci moje kochane. Inne narody w tym samym czasie zupełnie inną poszły drogą. Robiły sobie albo rewolucje społeczne lub przemysłowe, jakieś zmiany ustrojów, parlamentaryzm, nowe kodeksy praw. A my staliśmy jak opoka, wolni i niepodlegli, bo wolny stan szlachecki to była nasza duma. I każdy szlachcic, nawet gdyby to był największy dureń świata, skoro był polskim szlachcicem, to miał możliwość powiedzieć: nie pozwalam. Mieliśmy zatem wolność pełną gębą, która była, była i była. Aż w końcu stawało się to dla wszystkich jasne, że coś z nią trzeba zrobić. Bo była taka wolność, że nic nie można było zrobić. Skracam trochę, bo szczegóły nie są istotne. Uchwaliliśmy Konstytucję 3 maja, ale trochę za późno i szybko się okazało, że możemy ją sobie i tę konstytucję, i naszą wolność, i niepodległość w dziuplę wsadzić. Moje dzieci kochane. Bo oto pewnego dnia wasi rówieśnicy wracali ze szkoły do domu. I jeden chłopczyk wszedł do sklepu, żeby mapę Polski kupić. A sprzedawca mu na to, że takiej mapy nie ma. To poproszę o mapę Europy, powiedział rezolutny chłopczyk i kupił taką mapę. Patrzy, a tam Polski nie ma. I tak było. Polski nie było. Wiadomość, że Polski nie ma, bardzo szybko po Polsce się rozeszła. Nikt nie chciał w to uwierzyć. Ale okazało się, że władza nagle mówi po niemiecku albo po rosyjsku i że żartów nie ma. Każdy inny naród w takiej sytuacji załamałby się zupełnie. Ale my, Polacy, mieliśmy już za sobą 150 lat przeżyte w takiej wolności, o jakiej innym nawet się nie śniło. Zatem postanowiliśmy, że tę wolność odzyskamy.
Mieliśmy kilku utalentowanych poetów, a jeden z nich był taki dobry, że już wtedy, prawie 200 lat temu, napisał scenariusz filmowy dla Andrzeja Wajdy. I on, kochane dzieci, wymyślił całą taką, można powiedzieć, oprawę medialną. Ogłosił, że Polska cierpi niewolę nie za swoje winy, tylko za winy innych, a sama jest bez winy i że do krzyża ją przybijają. A krzyż ma długie na całą Europę ramiona, już wleką, już mój naród na tronie pokuty, a matka wolności u nóg zapłakana stoi. Drugi, też utalentowany bardzo, napisał, że Polska Winkelriedem narodów jest. A Winkelried, kochane dzieci, to był taki szwajcarski bohater z XIV wieku, który zgarnął najeżone lance austriackiego rycerstwa, wszystkie skierował we własną pierś i krzyknął: Droga do wolności! W tę lukę, gdzie lanc nie było, jego współtowarzysze wskoczyli i przeszli. Krótko mówiąc, Polska była męczennikiem na krzyżu. Polska była bohaterem, który ginie za wolność innych i po prostu znowu byliśmy najlepsi. I cała wredna reszta świata mogła nam, kochane dzieci, jak to się teraz mówi, skoczyć na pukiel. Tyle, że ta reszta okazała się wyjątkowo mało chętna do skakania nam gdziekolwiek. I tylko za naszą polską umęczoną twarz nas trzymała i trzymała i trzymała. A myśmy walczyli. Chłopaki wyjeżdżały za granicę, żeby się bić na innych frontach. Samemu Napoleonowi pomagaliśmy, bo obiecał, że jak wygra, to się zastanowi, co da się zrobić. Pomagaliśmy mu bardzo, bo kochaliśmy wolność i nic nas tej miłości do wolności nie mogło wyleczyć. Gdy Napoleon napadł na Hiszpanów, a Hiszpanie się bronili zaciekle, żeby nie popaść we francuską niewolę, to nasi lekkokonni ułani takiego łupnia dali Hiszpanom pod Somosierrą, że do dziś jeszcze późną nocą, po kolacji, zdarza się, że wstaje ktoś i zaczyna śpiewać. Barwny ich strój, amaranty zapięte pod szyją. Ach, Boże mój, toż to polskie ułany biją. I tak śpiewa ten ktoś, że aż się płakać chce. A tu, gdzie nas na mapie nie było, powstania, powstania, jedno przegrane, drugie przegrane. Tu jakiś ślimak, tu nas kruki i wrony dziobały, tu na Sybir, tu więzienia, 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 cytadele, bohaterowie prawdziwi i fałszywi, jak to w życiu zawsze. A gdy na krótko, bo na 20 lat odzyskaliśmy wolność, to tak nam się ckniło za walką i za zademonstrowaniem władzy, że mamy ją w pogardzie pełnej, że w maju 1926 roku samiśmy się ze sobą lali na serio z zabijaniem włącznie, żeby nie zardzewieć. Dziadztwo Polska. W 1939 znów zniknęliśmy z mapy świata.
Zrobiła to para zboczeńców Hitler i Stalin. A ponieważ tak się złożyło, że byliśmy w środku między tą parą, więc resztę można sobie wyobrazić. Z tym, że właśnie nie jest to takie proste, bo to, co się tu działo, trudno sobie wyobrazić. Do 1953 roku przez 14 lat wycinano resztki polskiej inteligencji i ostatki polskich elit. Wycięto i potem nastało 35 lat PRL-u, czyli pucowania mózgu do glancu tak, by kora mózgowa Polaków osiągnęła gładź cylindryczną. Udało się! Mieliśmy wolność, węgorza i czekoladę. Co to znaczy? Już mówię. W PRL-u puszka z węgorzem miała napis: Węgorz z drobiu w zalewie octowej. Nie żartuję, tak było. Węgorz był z drobiu. Tabliczka czekolady miała napis: Produkt czekoladopodobny. Była też w sprzedaży kaszanka ziemniaczana z zasmażką. Dżem pomarańczowy był z dyni, kawa z żołędzi i cykorii, a wolność ze Związku Radzieckiego. Znów byliśmy w dziupli, ale mało kto wiedział, gdzie jesteśmy, bo ci, którzy mogliby wiedzieć, inteligencja znaczy, już tych czasów nie doczekali. A społeczeństwo, które nie ma elit i inteligencji, jest trochę jak kret, który nic nie widzi i nawet nie wie tego, że nie widzi, bo nie wie, na czym polega widzenie. I to był właśnie felieton, jeden z felietonów Stanisława Tyma. Zachęcam do przeczytania książki. A ja tutaj na swojej stronie, co mi dała Irlandia, What I Got From Ireland, będę Państwa uszczęśliwiał jeszcze nie jednym fragmentem, jeszcze nie jednym genialnym, błyskotliwym felietonem. Dziękuję, wesołego, nie aleluja, wesołego Dnia Dziecka i świętowania 25-lecia wolności w Polsce.